No to od takich zupełnie profilaktycznych rzeczy, teraz od już ponad roku, bo 15 lutego minął rok, odkąd weszło w życie nowe prawo, czyli obowiązek wdrożenia przez wszystkie instytucje i organizacje pracujące z dziećmi standardów ochrony dzieci. No to po pierwsze, co możemy zrobić, to jak posyłamy dziecko do nowego klubu sportowego, czy na jakieś zajęcia w domu kultury, czy nowa szkoła, to żebyśmy zapytali, czy mają standardy, żeby nam je pokazali, żebyśmy się mogli z nimi zapoznać. To jest taka pierwsza weryfikacja, czy ta placówka w ogóle myśli o tym, że moje dziecko tu będzie bezpieczne. Tak? To tak zupełnie profilaktycznie.
Bo rozumiem, że taka placówka powinna podpisać jakieś odpowiednie dokumenty, tak? Że przystąpiła do tego programu, czy...
Powinna ustanowić. W ubiegłym roku weszła w życie ustawa o ochronie małoletnich, która mówi, że no tak skrótowo wszystkie właśnie instytucje czy organizacje, które pracują z dziećmi, czy to edukacyjne, sportowe, kulturalne, też związane z wiarą, z rozwojem duchowym, szpitale i tak dalej. Generalnie wszędzie tam, gdzie dzieci przebywają bez rodziców, muszą ustanowić standardy ochrony dzieci i to pokrótce oznacza takie trzy podstawowe rzeczy, że mają zweryfikować swój personel, że nie był karany za przestępstwa na szkodę dzieci. To jest pierwsza taka duża grupa tych obowiązków. Druga grupa to, że będą mieli procedury interwencji, jeżeli będą podejrzewali, że dziecku się zdarzyła krzywda, czy to ze strony rówieśników, czy ze strony właśnie, nie wiem, członka naszego własnego personelu, czy też podejrzewamy, że dziecku dzieje się krzywda w domu, to jakie kroki konkretnie podejmiemy. I to jest ten drugi aspekt. I trzeci aspekt, że są ustanowione takie kodeksy czy zasady bezpiecznych relacji personel dziecko i dziecko dziecko, czyli też te rówieśnicze, żebyśmy też wszyscy jakby wiedzieli, jak dziecko będzie traktowane w tej placówce, a jak absolutnie na przykład personelowi nie wolno się zwracać do dzieci. I takie standardy już w tej chwili od roku obowiązują.